Kacper bluza!
To mniejsze to boisko, nie?
Nie wiem, właśnie tak, tak.
Jeszcze do ziemi, graj! Bliżej, dawaj blisko! Kacper bluza!
Spoko, ja mogę być poza, wiesz? Żeby to
Wiesz, tylko ten sznurek nie wiem, czy ci nie przeszkadza.
Za plecami! Popatrz, graj! Wprowadzaj teraz, wprowadzaj teraz!
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dojdzie? Nie doszedł. Aj, aj, aj.
Pierwsza! Graj, graj! Gramy szybciej, Jasiu, szybciej!
Z kim to gramy?
No, Damy, nie?
Dawaj blisko teraz, blisko, blisko, blisko.
A, no,
Graj, nie wybijaj, nie wybijaj, tak jest. Super. Masz, Maciej aktywny.
No to musisz, musisz treneru powiedzieć.
Dawaj blisko, dawaj blisko. Dawaj bliżej teraz wszyscy. Adaś, rób, biegnij.
Ale i tak.
Adaś, biegnij, jak Wiktor wprowadza.
Ale jednak, jednak prościej tu jest niż tam.
Panie sędzio, gdzie on ustawia?
No dość daleko, no na połówce.
Prawie do połowy są te.
<laughs> Na połówce to.
Dawaj blisko, dawaj blisko, Wiktor. Brawo, graj. Wprowadzaj teraz. Dawaj blisko, blisko. Jeszcze, jeszcze.
Zostaw go!
Do ziemi, do ziemi, do ziemi, do ziemi.
Bo nie chcemy z wami grać!
Dawaj, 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 dawaj blisko.
Wyszło, wyszło, wyszło!
Wyżej, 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 wyżej.
To jeszcze fauluje!
Adaś, biegnij, biegnij, biegaj, Adaś! Adaś!
Ja do przodu.
Graj, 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 graj. Ja się gramy szybciej!
Mam wrażenie, że to jest od ich już turniej grany. Ale już są zniechęceni.
Mm.
Jeszcze wysiedzieli prawie czterdzieści minut.
By była pogoda, to by sobie pobiegali, by się tam, wiesz, zapomnieli.
No to właśnie.
Ej, ma, Ada, Jasiek, Jasiek, chodzisz tutaj, chodzisz tutaj. Adaś, zostaw Wiktorowi.
Dadzą radę.
Adaś, szybciej, szybciej musisz zagrać. Chodźcie, chodźcie wszyscy. Jasiek, idź do grania teraz. Maksiu, chodź do mnie tutaj, do linii. Brawo! Dużo czasu! Tak jest! Jeszcze Max, jeszcze Max! Blisko! Brawo, jeszcze bliżej! Jeszcze, jeszcze blisko. Brawo! Chodźcie, chodźcie, biega ci, Jasiek biega!
Dawaj, Maksiu.
Graj z Łukaszem. Jak nie masz komu, to można do... Brawo. Dawaj, Franiu, bliżej! Blisko!
No zostawcie mnie!
Jest, jest, jest Kacper!
No co? No co on robi?
Co jest?
No to kurwa karny albo przywilej, a nie co ten sędzia odpierdala?
Co jest teraz?
No wolny dla naszych, no ale to teraz jak przeszedł to prawie...
Panie sędzio! Czemu jest wolny, jak on wszedł przed niego?
Po kluczyku, no dokładnie tak.
Wiktor, patrzymy za plecy.
No wszystko pisze, tak.
Blisko teraz, blisko.
Dobrze, załóż!
Dawaj, Max!
Dobij! Aj!
Dawaj, dawaj, Wiktor, blisko, dawaj blisko, patrz na piłkę! Super! Graj, Adaś, tak jest, Adaś, Jasiek, chodź szerzej, szerzej. Super, graj! Dawaj blisko, Wiktor! Nie we dwóch! Dawaj, Franiu, dawaj, Franiu jeszcze, dawaj, Franiu jeszcze!
Bruno! Bruno! Zejdź tam, zejdź tam! Zejdź!
Bruno, zmiana!
Zejdź, Bruno, zmiana!
Zejdź tam!
Zejdź tam za boisko!
Blisko, dawaj, blisko, blisko! No jak?
Graj, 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 graj! Pracuj!
Dawaj, jeszcze Max, jeszcze Max, jeszcze!
Tego! Jedź!
To jest? To jest. Cała trójka z przodu Mijana, dawaj, szybko! Ustaw się, Bruno, przed, ustaw się.
Zachary, tu!
Wiecho z prawej! Wiecho z prawej!
Łukasz! Gdzie jesteś jako napastnik?
I wtedy możesz X-em sobie przyjąć.
Popatrz. Graj drugą stronę, graj drugą stronę, graj Miecho!
Zachary!
Jeszcze nie takie duże boisko.
Jasiek za plecami mamy!
Dłuższa, dłuższa, do góry, do góry ją podnieś! Na Aleksa, za Aleksa gdzieś niech spada, tak!
Zostaw, zostaw!
O, Bugaj!
Jeszcze blisko!
Ale dograj tą piłkę do tego
Prowadź, pro, prowadzaj, to raz, raz, raz. Kacper, szerzej!
Wstaw nogę, wstaw nogę!
Się przeszkadzają se.
Sami, sami sobie.
Kacper, Kacper, jak najbliżej linii!
Rozumiem, że chcesz strzelić.
Kacper, ale jak my mamy piłkę? Jak my wprowadza Jasiek, jak najbliżej linii.
Na Aleksa, tak, na Aleksa, na Aleksa! Do góry podnieś! Brawo, wbijaj! O, teraz!
Daj, Kacper!
Walczymy, walczymy, Bugaj!
Miecho, szerzej!
Jedź, jedź!
Patrz na piłkę, Wiktor, blisko. Prowadź, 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 prowadź. Graj.
Teraz też po piętnaście minut jak trzeba.
Ja mam Joli parę.
Ja go już raz oglądałem i dalej mogłem obejrzeć, tylko mi śmiesznie.
Dawaj blisko, Kasper, blisko! Blisko!
No, biegaj, Bugaj!
Jasiek, za plecami mamy!
Super, Aleks! Podziel się!
Przesady, jak powiem, że dziesięć razy.
No to się fajnie.
Miecho, dawaj już blisko i szerzej! Miecho, idzie po co?
Wracamy wszyscy! Wracamy! Brawo, jedź!
Reaguj, reaguj, reaguj!
Nie daj!
Nie no! Miecho, graj, no graj, Miecho, Miecho, graj!
Jak gwizdał,
Mieszko! Miecho! Tyle, ustawiaj się!
Wystarczy raz.
Bierz, Bugaj, bierz! Bierz! Aleks, pod bramkę, do bramkarza!
Jasiek, cofnij się!
Do bramkarza! Aleks!
Od bramkarza!
Brawo! Chodźcie we dwóch, chodźcie cała trójka.
No i co podało?
Bartek, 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 wyżej, Krystian, wyżej! Niech zostanie tylko tyłem! Próbuj, drugi słup!
Dawaj Bruno, dawaj Bruno, dawaj Bruno! Dawaj Bruno! Popatrz, jest Kacper, jest Kacper!
Tu jednak dużo lepsze to, to boisko niż tam.
No, rewelacji dalej nie ma.
Nie, nie.
Znaczy to, to też niepotrzebnie, po co to było jeszcze? Znaczy to było wiadome, że tak będzie, bo to było, ja się zdziwiłem, że oni nie chcieli przełożyć. A jak ja to mówiłem, przecież mogli teraz tą drugą grupę zagrać, mówię, dwumecz. No, czy grupę zagrać, mówię, kto był na trzecim, to gra z wszystkimi trzecimi, kto był na...
Tak. Tak, tak, tak.
No ile? Mamy dwa mecze, jedziesz do domu, a nie...
Brawo! Jedziecie, jedziecie! Przód, przód, opcja przód! Brawo, dawaj Krystian, dawaj Krystianu! Brawo! Dobrze, Maksiu, brawo, brawo, brawo! Chodź, chodź. Za Bugaja, za Aleksa, za Bugaja! Za Aleksa, za Bugaja, do góry! Biegnij tam! Teraz!
Dawaj Kacper, dawaj Kacper, dawaj Stać, brawo, jeszcze!
Jedź,
Jasiek!
Dawaj, dawaj Kacper, dawaj
Daj, daj, Aleks, daj, daj, daj! Jedź! Jedź! Podanie, jedź!
Strzelał!
Dawaj Miecho!
Widzisz po co?
Prowadzaj! Super!
Brawo! Brawo!
Dawaj blisko, Bruno!
No, tam tak stoją drużyna przeciwna.
A, coś tam będzie widać.
Czekaj, Bugaj! Dawaj!
Dawaj, wracaj, wracaj, Kacper, Kacper, wracaj! Wracaj, wracaj! Super, Wiktor! Kacper, Kacper, chodź, Kacper! Chodź, idź dawaj na boisko.
Brawo! Jedź, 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 jedź!
Dawaj, Jasiek, dawaj, Jasiek!
Jeżdżaj za nim!
Bruno, chodź, Bruno, chodź, Bruno, chodź! Wiktor, Wiktor!
Dawaj, dawaj, Igor! Dawaj, Igor! Próbuj!
Dawaj, bliżej, Wiecho! Bliżej!
Wracamy, Aleks! Bartek źle jest tam!
Nie grają
Bartek, wracaj!
Biegaj, Mieszko!
Bartek, wracaj!
Zostałem.
Przyłóż!
Jest.
Ach.
Do wychodu,
Brawo! Super akcja! Wiktor, chodź! Dawaj biegi, dawaj biegu, dawaj biegu! Jasiek, z lewej strony.
Igor bliżej, Igor bliżej! Na Aleksa! Tak jest, wiary trochę teraz! Presuj!
Do ziemi, Franek!
Wracamy wszyscy, Aleks, wracamy! Puść nogę!
Decyzja!
Puść nogę!
Brawo! Po rękach!
No. Tak było! Ten sędzia. Nie no, tamto to było beznadziejne, co Zawisł. Już go mówię, Franek go już wytrzymał i tak dalej i zamiast to jakbyś wołał, to karny powinien być, a nie mówię.
Cofa, jak on wszedł przed niego i może zagrać do piłki. No jaka jest tego
Jasiek, wyżej, wyżej do.
Gadaj z prawej strony!
Brawo, no popatrz, popatrz!
Ojej.
Wraca!
Ma trzy na tym boisku.
Dobra, dawaj, podnieś.